Cześć, witajcie. Odbiorę tylko, bo będziemy na telefonie z Filipem. Postaram się nagrać tutaj takie ciasne manewry. Wiecie, gdzie jesteśmy? Katedra Wrocławska po prawej stronie. I musimy tu wcofać w lewo, w tą uliczkę. Mamy tą budowę, którą tutaj mówiłem. Robimy koguciki. I tam wieziemy ziemię. A tutaj pokażę, o, jest główne <laughs> wejście do katedry. Ulica Katedralna, Plac Katedralny, to jest wszystko tutaj tak blisko. O, główne wejście do katedry. Próbujemy cofać. Jakiś tam Meleks już jedzie, kurczę. Właściwie to jest najgorsze. Tu się tyle ludzi kręci wszystkiego. Samochodów pozastawiali nam. Tam z tamtej strony patrz. Aha. To dobra, jak coś to się drży, ja widzę. Dobra, Filip nie może nagrywać podczas rozmowy, także nie będzie ze mną już rozmawiał, tylko będzie nagrywał. Aj, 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 na żyletki. Tutaj patrz, dobrze? A tam mi się minie z rogiem? Tam, tam. Przejdzie to? Oj, chyba nie przejdzie, nie? Dobra, próbujemy bardziej tą Skodę trochę tak łagodniej brać. Musimy tutaj wjechać na krawężnik, bo chyba nic innego nie wymyślę. Zazwyczaj tu wcofuję sam, jak jest taka pora, gdzie nie ma samochodów, ale no teraz nie ma szans. Sam tutaj bym się, no nie bałbym się. Ja się nie boję, ale no wiecie, jednak lepiej jak ktoś patrzy, bo uderzyć aj, z telefonami, no. No muszę przełamać. Jeden samochód w złym miejscu już jest problem.
Jedna pani chce wyjechać.
Skodą czy czym?
Nie, to
Aj, dobra, niech jedzie. Aj, aj, aj. I tak to jest. Ja tu już przywiozłem kilkadziesiąt kursów, czy to Iwekiem, czy ciągnikiem i często jest taki problem. I tu właśnie przy nagraniu się trafiło tak już całkiem dramatycznie. Normalnie, <laughs> tak jak mówię, wjeżdżam na strzała sam, jak nie masz tych samochodów tutaj naupychanych za ciasno.
O, nie. Martwy punkt miałem, że ani w lusterku, ani z boku nie widziałem. Jeszcze raz. Pokaż mi się tu! Bo ja martwy punkt mam, nie widzę nigdzie. No martwy punkt mam, mów mi, bo nic nie widzę. O teraz dopiero. Chyba się nie uda. Idź do tyłu, no. Nie przejdzie. Nie ma szans. Ej, jedna Skoda, żeby ją zabrali. Albo znak, nie? Dobra, nic. Odjeżdżamy.
Tam podciągnął, bo tam
Ale to popatrz, jak to jest ciasno. Ja nie będę rwał na siłę tych osiek. No trudno, najwyżej stanę chwilę z boku, nastawiali, nie myślą, to będę teraz ja stał. No co zrobię? No i dobra. Na razie zakończymy współpracę z cofaniem.
Dobra, atakujemy od drugiej strony. Filip tam nagrał, <laughs> akurat mu dałem kamerę, zawracanie pod głównym wejściem właśnie <laughs> katedry, także może być to ciekawe. A my wcofamy od tej strony, Skoda jest z tamtej, także się powinno udać, ale krawężnik, nic nie poradzę. Nie, muszę jeszcze ostrzej, ale właśnie ten krawężnik głupi jest. I czemu ja zawsze trafię na jakieś takie miejsca? Nikt nie jeździ maszynami, <laughs> nawet po mieście mało kto, a tu takie jakieś dziwaczne miejsca. Aj, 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 znowu po tym krawężniku nie podoba mi się to. Ale przejdzie czy nie? Czy muszę Mów mi ty, bo nie wiem. A wózek na Skodę nie wózek! No wózek! Co?
Dobrze jest. Dawaj, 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 dawaj.
Mów mi, bo on tam jest niepewny. Przejdzie?
Podprostuj się delikatnie, bo jeszcze ją musisz mocniej tam.
No Mateusz, jeden mówi! Tylko jakby co to krzycz, nie mów! To co, podłamać bardziej? Do Skody mam miejsce jeszcze. Jak? Wózek.
I możesz prostować się pomału.
Dobra, ja się przeprostuję, tylko jeszcze mów ile mogę. Bo ja się muszę... Dobra, tu widzę. Wszystko załadowane cierpi na takim czymś, no ale no nic nie poradzimy, taki teren. Dobrze będzie? No jeszcze raz muszę przełamać, ale dobra no.
Dawaj na razie ile się da.
Kurde, co my robimy, ludzie? <laughs> Sam jestem ciekaw, co z tego będzie <laughs> widać na ekranie potem.
Kiprować na razie nie będę, nawet nie mamy szansy tutaj, bo ja muszę znowu zostać gdzieś tym ciągnikiem, bo my tam mamy manitkę, robimy swoje prace przy terenach zielonych, a ciągnik musi stać do wieczora i wracamy potem nim. I zazwyczaj stoję tu pod ścianą, no ale że tutaj nie będą mieli mnie jak ominąć, no to wcofam tak w bramę tam, gdzie bym kiprował i zostanę, a potem wysypiemy. Ziemi mamy jeszcze póki co zapas, to poradzimy sobie. Cholera. Wszystko na styk. Tę siódemką tutaj jak woziliśmy wtedy, <laughs> to było jeszcze gorzej, jednak większy trochę ciągnik. Patrz mi na przednie koło, bo ja tu do...
Nie, dobrze idzie, bardzo.
Tak? My tak z Filipem jesteśmy już tutaj wprawieni do takich rzeczy, dlatego mówię właśnie, żeby jeden mówił, bo... No bo drugim może tylko czasami namieszać. On już tam panikuje, wiecie, że coś tam się dzieje, a my wiemy, że to jednak jeszcze jest do wyprowadzenia. Ja wcofam bramę, żeby przejazd był. Przełamać napęd włączę, bo tu górka jest, ciągnie mnie. <laughs> Oj, oj, oj. Takie to kombinacje. O, fajnie, wózek tutaj mi powinien uciec z ciągnikiem, a tył naczepy tam się do bramy dostosuje. Przejdzie? Tak podbieg się wystraszyłem, że coś nie tak. Nie no, ja muszę się tak właśnie dobrze, no ja tu widzę, chłopie. Nie psuj wrażenia dobrego, które zawsze robisz, jeszcze na filmie. Obciach będziesz miał, ja tu cię pochwaliłem. O i gwizdy, to jest najgorsze takie coś, nie można tak robić, bo to jest takie jak w PGR-ze. Gwizd, jakieś krzyki, później człowiek nie wie, co się dzieje. Ale dobra. Kończymy. Udało się. <laughs> Dobra, wychodzimy, coś jeszcze pokażemy dalej. Dobra, wysypaliśmy ziemię, coś tam Filip nagrał, nie wiem co, o katedra jak podświetlona ładnie, patrzcie. I musimy to teraz na bieżąco przewieźć. Samochodów nie ma, jest późno. Czyściutko. Zostaliśmy sami na budowie i możemy sobie na spokojnie działać. O, takie tutaj ciasnoty i my się męczymy już od lipca, od początku lipca, także na żniwa, na największy sezon się to wzięło, tak złożyło, wszystko kiepsko. Miało być wcześniej, jestem bardzo zły z tego powodu, ale no, za darmo tego nie robimy też, także jakoś trzeba to wytrzymać.
Już dużo nie zostało. Jeszcze z tydzień, półtora będzie po sprawie. Takie.